Firma Dieci jest pierwszym producentem ładowarek w Europie. Od lat 80. produkujemy tego typu maszyny. W swojej ofercie bardzo dużo różnych modeli do różnych prac, ponad 40 różnych modeli dedykowanych do rynku budowlanego i do rynku agri. Możemy zaproponować rozwiązania, które świetnie się sprawdzą chociażby w pracy w gospodarstwie. Prezentowany model ładowarka AgriFarmer 30.7, maszyna z 3-tonowym udźwigiem, 7-metrową wysokością roboczą. To, co charakteryzuje ten model, to jest silnik, 101-konna jednostka japońskiego producenta Kuboty, lidera w produkcji silników obecnie na świecie. Bardzo wydajny, oszczędny silnik, który w trudnych warunkach pracy w gospodarstwie idealnie się spisuje. Kolejne dobre podzespoły, które prezentujemy w tej maszynie, to osi Dana Spicer, hydraulika Bosch Rexrotha. Te elementy wpływają na żywotność maszyny, na jej wytrzymałość, na to, żeby wykonywała swoją pracę przez wiele lat.
Jaki jest napęd na koła zastosowany w Waszych ładowarkach?
Tutaj mamy napęd hydrostatyczny. Ładowarka jest klasycznym hydrostatem z dwoma prędkościami jazdy, dwa zakresy prędkości, żółw i zając, znane przez wielu użytkowników tego typu sprzętów. To, co jest też charakterystyczne dla tego typu modelu, to jest skręt osi. Trzy warianty skrętu, skrętna przednia oś, skrętne obie osie i tak zwany psi chód czy krab. Różnie jest to nazywane.
Jak wygląda sterowanie maszyną i jak tutaj, z jakim wyposażeniem mamy do czynienia? Czy dużo jest tutaj opcji dodatkowych? Jakie one są?
Opcje oczywiście występują, jest tu cała długa lista różnych opcji. Jeżeli chodzi o ten konkretny model prezentowany, sterowanie w joysticku, klimatyzacja, flow sharing pozwalający nam na wykonanie dwóch czynności jednocześnie, wtedy kiedy chcemy podnosić i od razu operować osprzętem na ramieniu. Dodatkowe opcje wyposażeniowe ustalamy indywidualnie, bo każda maszyna jest przygotowana z myślą o konkretnym kliencie, żeby po prostu była uszyta na miarę pod jego potrzeby.
O jakiej cenie możemy mówić w przypadku tej ładowarki AgriFarmer 30.7?
Wszystko oczywiście na naszym rynku jest dzisiaj uzależnione od kursu euro i ta cena w polskich złotych niestety podlega pewnym wahaniom. Taka cena wyjściowa, gdzie klient przygotowuje się do zakupu i pyta o to, od jakiego pułapu zaczynamy, przy tym modelu będzie to w granicach 220 tysięcy złotych netto.